Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony HighTower, a my widzimy się w kolejnym materiale z cyklu Jak gracze latają. Tak, dobrze widzicie, w tym momencie jest mój gameplay, dlaczego już Wam powolutku tłumaczę. Dwa słowa wstępu i wszystko będzie dla Was jasne. Tak jak wspomniałem, ja jestem HighTower, witam Was bardzo serdecznie, prywatnie, hobbystycznie pilot, latam samolotem, jestem miłośnikiem samolotów z II wojny światowej. No i oczywiście jestem gierojem War Thundera, jakby to tak nazwać. No i w związku z powyższym, jak zacząłem się tym zajmować już tak, żeby nie grać tylko dla fanu, tylko żeby faktycznie się tym zainteresować, zgłębić temat i przełożyć to wszystko, co tak naprawdę powinno się przełożyć na grę, postanowiłem się troszeczkę z wami podzielić swoją wiedzą, jaką mam, żeby było wam troszeczkę w tej grze łatwiej. Dziękuję wszystkim nowym widzom, ciągle przybywacie i dziękuję widzom, którzy już ze mną są, a także bardzo serdecznie dziękuję widzom, którzy już wspierają kanał poprzez donaty. Bardzo, bardzo jesteście super i cieszy mnie, że też powstaje taka fantastyczna tutaj społeczność i to będę wam zawsze powtarzał, także <clears throat> jestem pełen zadowolenia z tego, co aktualnie się dzieje z kanałem i jak to fajnie dalej się rozwija. Tyle by było słowem wstępu. Co w dzisiejszym materiale i dlaczego tak? Otóż, już tłumaczę. Bodajże 2 dni temu wrzuciłem posta na Discordzie, zaproponowałem wam 3 litery i żebyście wybrali literę w formie głosowania poprzez zaznaczenie reakcji na post i następnie zostawiłem was z tą niewiedzą. Oczywiście chodziło mi tylko o to, żeby losowo wybrać literę, na podstawie której według tabeli z powtórki wybiorę przypadkowego randoma do serii Jak gracze latają. Ponieważ ostatnio w tej serii pojawiały się tylko i wyłącznie wasze powtórki, postanowiłem znowu poszukać troszeczkę randoma, żeby ewentualnie poszukać błędów tego pilota, a następnie żebyśmy mogli my takich błędów nie popełniać. No i tutaj w dzisiejszym materiale dodatkowo jest gameplay. Dlaczego? Ponieważ, tak jak powiedziałem, kanał się rozwija i z uwagi na to pojawią się niebawem streamy. Planuję pierwszego streama na 500 subów, a zatem, moi kochani, jesteśmy już bardzo, bardzo blisko. No i w związku z powyższym wybrałem taką formę, żebyście wiedzieli, jak ewentualnie te streamy, oprócz streamów, gdzie będziemy latać wspólnie, oprócz streamów, gdzie będę latał sam, będą również streamy, gdzie zakwalifikujemy je do serii Jak gracze latają. Wszyscy na live'ie będziemy mogli wtedy podejrzeć, poobserwować. Liczę na was na czacie, ponieważ uwierzcie mi, że jeżeli się analizuje na sucho zachowanie gracza Z powtórki jest dużo łatwiej zobaczyć, co się wydarzyło, a inaczej troszeczkę to wygląda na żywo, jest moim zdaniem czasami troszkę więcej fanu. Tutaj aktualnie w gameplayu ten samolot, którego nazwa po prostu łamiemy język, a już nawet sprawdzałem w Google'ach dokładnie, jak to najbardziej fajnie wymówić, jeżeli się pomylę i ktoś wie lepiej, napiszcie do mnie, nie ma problemu. Natomiast to jest Pyromerski. <laughs> I Pyromerski, słuchajcie, jest aktualnie samolotem premium, ponieważ tak jak wam pisałem, powstanie też seria z samolotami premium, żeby wam udzielać porad, który lepiej ewentualnie jest kupić samolot, bo ja wiem, że dla niektórych posiadanie załóżmy 20 euro to jest duża kwota i teraz mamy do wyboru 2-3 samoloty, który wybrać. W związku z powyższym w tej serii będę starał się Wam podpowiadać, jednak jeżeli chcę taki kupić, to może lepiej jednak taki. Jeżeli latam tak, to może lepiej kupię tak. No i tutaj przed chwilą robiłem sobie test, przy jakiej prędkości, przy 30 stopniach, że tak powiem, zadarcia nosa, przy jakiej prędkości zestoluje mi ten samolot. Zaczął stalować przy mniej więcej 170 km w IAS-ie, więc to jest dla mnie cenna informacja. Ta informacja została przeze mnie teraz zweryfikowana, ponieważ tak jak wypisałem na grupie, miałem epicki fight z XP50 na bardzo dużej wysokości, prawie 8 km, 7 chyba 700 było, czy 7800 dokładnie, jak go zestrzeliłem, więc takie informacje potrzebuję zbierać do tych maszyn, żeby móc udzielać Wam rad. Także tyle by było wstępu, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Wracamy do gameplaya, standardowe na pyromyrskim wznoszenie. A następnie, słuchajcie, przegląd mapy. No i tutaj, tak jak widzicie, 5 km wysokości. Ja aktualnie lecę na ręcznych ustawieniach silnika. Wszystko wynika tylko i wyłącznie z tego, że ten samolot jednak się grzeje dość szybko, chociaż teoretycznie jest ciężko go przegrzać, bo faktycznie odpinanie WEPA dość dobrze reaguje na chłodzenie. Natomiast o tym opowiem w poradniku, bo tak jak wspomniałem, do samolotów premium będzie osobna seria i tam dokładnie Wam opowiem. Na razie robię nalot i postanowiłem też naloty robić około 100 bitew, żeby nagrywać Wam poradnik. Jaki jest tego minus? Minus jest taki, moi drodzy, że troszeczkę będą większe interwały między tymi poradnikami. Plus jest taki, że jednak 20-30 bitew na jednej maszynie nie zawsze odda nam to, co wiemy z historii, a to, co oferuje nam War Thunder, bo tutaj wiele rzeczy czasami z uwagi na tryb bitew realistycznych się troszeczkę trzeba przestawić. No i tutaj pierwszy mój atak na P51 był, że tak powiem, w moim mniemaniu najlepszym wyborem. P51 zaczął uciekać do dołu, w związku z powyższym, zobaczcie, dyscyplina wysokościowa tutaj, kilka strzałów, gdyby coś weszło, weszło. O, nawet nie pamiętam, że coś weszło, widzicie, gdyby coś weszło, super. Od razu możecie zobaczyć to, co mówiłem w poradniku do energii, tam gdzie goniłem Mustanga z użyciem Miga.
Widzicie, każde trafienie w skrzydło z reguły wywołuje u gracza panikę, więc czasami nie sprayowanie, ale lekkie 2-3 serie mogą wam wytrącić gościa, który ma w planach uciekać i po prostu się pomyli. No i zobaczcie, tutaj mistrzem świata było to B25 i generalnie jego tupet spowodował, że za wszelką cenę później sobie wziąłem na serce, żeby go zestrzelić, ponieważ <laughs> ja pomyślałem, że to B25 po prostu sobie przelatuje tutaj, a się okazało, że gość miał na tyle tupetu, że B25 czuł się dobrze obstawiony przez BF-a, niedaleko miał Mustanga i stwierdził, że będzie się bawił w dogfight. Tak, serio, ta B25 zawracała kilkukrotnie. Nawet przez chwilę mnie tak zirytował, że przestraszyłem się go, więc stwierdziłem później, że jednak nie odpuszczę mu. No i zobaczcie, tutaj znowu moja dyscyplina wysokościowa po raz kolejny. Wiem, że nade mną nikogo nie ma, to ja miałem górny pułap i też widzieliście przed sekundą B25 znowu zawraca do walki i tutaj właśnie mnie najbardziej zirytuje, ponieważ troszeczkę mnie wytrąci z równowagi, do czego tutaj zaatakować. Być może tego nie usłyszycie, aczkolwiek na pewno mnie to wybiło w trakcie tego ataku. Zobaczcie, ja go usłyszałem, zacząłem się rozglądać i przez chwilę nawet nie wierzyłem własnym oczom. Znowu próbuję do BF-a. O, widzicie, mówię, no nie do wiary, no po prostu bomber, który lata w dogfighcie. No okej, no masz tyle odwagi, masz tyle tupetu, może lecieli razem skomunikowani, liczył na cover, no to się pobawimy. I faktycznie, zobaczcie, no B25 lata w kotle <laughs> i próbuje się tutaj strzelać. Fajnie, no z drugiej strony respekt za taką decyzję dla pilota. No i ja przerywałem kilkukrotnie ten atak, no ale tutaj już BF był bez szans. <clears throat> Chciałem zrobić high jojo, ale w summa summarum nawet ten manewr trzeba było skrócić. Jak widzicie, pilnowałem, bardzo szybko rozkładałem, składałem klapy, żeby nie przestrzelić tego BF-a. No i tutaj, pomimo że nawet fajnie na początku kręcił, sorry memory, w hangarze trzeba naprawić samolot. No i B25 pode mną, tak jak wspomniałem, <laughs> no tak zaimponował mi tą odwagą, żeby latać pomiędzy myśliwcami i bombowcem, że stwierdziłem jednak, no cóż, zabawmy się w takim razie i pogońmy pana. Być może miał takie zadanie, nie wiem, zestrzelić myśliwiec, tak? Bo wiemy, że Battle Passa niektórzy robią ponad wszystko. Może miał jakieś zadanie, zestrzel wrogi myśliwiec ilość tam załóżmy w bitwie takiej i takiej, a normalnie nie lata myśliwcem, tylko lata bomberem. Nie wiem, nie sprawdzałem jego karty, więc być może dlatego się wmotał w tłum, żeby jakimś cudem kogoś dorwać. Natomiast no mówię, no tutaj nie było innej opcji jak B25 pożegnać. No to uważam to jako easy killa po prostu, tak? No wystawiona B25, wylatana już, wystrzelana ze wszystkich stron, więc wyślijmy go na odpoczynek, żeby nam tutaj w tej bitwie nie przeszkadzał. I powiem wam szczerze, patrząc po tym, co ja nie patrzyłem na układ bitwy, nie patrzyłem, kto ginie. Myśmy tą bitwę bodajże wygrali, bo żeśmy wytłukli wszystkich, ale generalnie powiem wam szczerze, troszeczkę patrząc po tym, jak wrzuciłem później, jeżeli chodzi o powtórki Jak wrzuciłem, jeżeli chodzi o powtórki, żeby wam nagrać ten materiał, tabelę, to tak jakby te powtórki zgrywałem, to tak mówię, no to mamy trochę szczęścia, że tego fighta wygraliśmy. Musiałbym jeszcze się przyjrzeć, co robili przeciwnicy, natomiast bohaterowie dzisiejszego odcinka no średnio się popisali. No i wracając tutaj jeszcze do kwestii głosowania, na początku wygrała litera C, ja popełniłem mały błąd na Discordzie, ponieważ nie dałem wam deadline'a, czyli godziny, o której sprawdzę, jaki jest wynik, tylko najpierw sprawdziłem to po jednym dniu, wyszło, że wygrywa litera C, a dzisiaj okazało się, że wygrywa litera D, a tą literę, przepraszam, litera A, a tą literę A to sprawdziłem, jak już zgrałem powtórkę i na chwilę wszedłem na Discorda, więc postanowiłem, żeby było sprawiedliwie, skoro mamy moją pierwszą decyzję na literę bodajże C, a druga jest na A, to zróbmy jedno i drugie. W związku z powyższym tu się zakończył mój gameplay, bitwa wygrana. Natomiast teraz przejdziemy do tego, co się działo po wydarzeniach poza moim samolotem. I tak to będzie też wyglądało na streamie, zobaczycie bitwę, a po bitwie szybciutko odpalamy powtórkę z serwera i na żywo będziemy mieli to, co dany gentleman zrobił. W związku z powyższym tutaj szybkie było przejście po bitwie. Odebranie nagród, oczywiście tu bym chciał pierdyliard, miliard najlepszych rzeczy, ale niestety, o, wylosowało mi to. To było od razu na żywo zgrywane, tak jak to będzie na streamie. No i zobaczcie, pyk, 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 szybciutko, szybciutko. I od razu przechodzimy do powtóreczki, żebyśmy mogli przejść sobie do naszych randomów i od dołu wybieramy po kolei. Tak jak mówię, najpierw została wybrana litera C, z uwagi na fakt, że takie było moje pierwsze przypuszczenie wygranej, jeżeli chodzi o litery. No ale mówię, później jak zgrałem, sprawdziłem, że jednak większość osób później w kolejnej dobie zagłosowała na literę A, więc dograny był drugi materiał, który również dzisiaj zobaczycie. Wczoraj materiału wideo nie było, będzie dzisiaj. Korzystam z wolnego, żeby sobie waszą ciekawość zaspokoić. Wiem, że seria Jak gracze latają się przyjęła. Bardzo wam dziękuję za wszystkie powtórki, które nadsyłacie. One są zgrywane, ponieważ jak wiemy, po aktualizacji War Thundera dostępu do powtórek już nie ma, więc po utracie dwóch powtórek przez moich widzów nadesłanych, teraz je zabezpieczam, zgrywając je po prostu na dysk. Nie ukrywam, że to zajmuje dużo miejsca, ale wiem, na co się decydowałem, otwierając ten kanał. No i lecimy, słuchajcie. Skoro miało być C, to pierwszy od dołu. Ja tylko zaznaczam, że to będzie albo litera C, czyli jego nick ma być od tej litery, albo będzie to po prostu litera dywizjonu. W tym przypadku od dołu padło na kolegę, który leci foką. Dywizjon zaczynał się od C, więc w moim mniemaniu wszystko było dobrze. I w pierwszej odsłonie, słuchajcie, bo ja to tylko raz widziałem przed nagrywaniem tego materiału dla was. Jeszcze lepiej to będzie, jeżeli będzie to na żywo, ale <clears throat> aktualnie wiem, że decyzje, które Jakby komentarz, który mi się rodził w głowie, jak ja to patrzyłem, oglądałem, taki sam byłby na live'ie. I teraz zobaczcie, moi drodzy, co tu się dzieje. Mamy fokę z prędkością 370 km na godzinę, mamy fokę na 1600 metrów i tyle wiemy. I w pierwszej chwili każdy pomyśli, co za gość, przecież on, czemu on się nie wspina, dlaczego? Leo, why? A no właśnie, słuchajcie, popatrzcie, gdzie on leci. On leci w kierunku baz. I fakt, że on leci w kierunku baz, jest jasną informacją dla nas, że on po prostu poluje na bombery. Zobaczcie, że ten gracz nie chce robić wysokości, on nie chce fajtu z myśliwcami, on ma jasny cel zestrzelić bombowiec. Również to może wynikać z informacji, że ma takie zadanie. Tego nie wiemy, bo nawet ja miałem wczoraj takie zadanie, żeby dwa bombowce zestrzelić. Być może on ma to zadanie aktualnie, a być może po prostu wychodzi z takiego założenia, że skoro foka ma takie, a nie inne uzbrojenie, popolujemy na bombery. I zobaczcie, że to jest ewidentne polowanie na bombery, ponieważ nie przekroczył osi naszych baz, nie chce wylatywać na przeciwnika, ustawia się typowo pod bombowce. I takie było moje pierwsze skojarzenie, że jeżeli gość cokolwiek tutaj robi w ten sposób tym samolotem, to jedyne zrozumiałe dla mnie będzie to, że szuka bomberów, które logiczne jest, że powinny pojawić się nad naszymi bazami. No i tutaj lecimy sobie, słuchajcie, i najważniejszy element, mamy tą powtórkę włączoną, słuchajcie, z kamery widza, ponieważ ona jest odpalona z serwera. Bardzo dziękuję za komentarze, które wrzucacie pod moimi filmami, bo one często dużo rzeczy podpowiadają. Próbowałem kiedyś odpalić powtórkę z serwera, nie szło, zacinało, wywalało konto. Później znowu napisał jeden z widzów komentarz, żeby odpalić z serwera powtórkę, no i okazało się, że powtórka poszła. I on tutaj słyszał samolot, ten gość obok siebie, on go słyszał, słuchajcie, ale nie podejmował żadnej reakcji. Ja się może na chwilkę przymknę, żebyście mogli tego posłuchać. Zobaczcie. No i tutaj w momencie, kiedy podjął decyzję, że coś do niego jednak dolatuje, został zaskoczony i zestrzelony. Nie wiem, czy widzieliście, totalnie zero researchu mapy, kompletnie. Ja mam wrażenie, że w tych dwóch powtórkach, które trafiłem, dokładnie to samo. No i wracając do tematu, skoro sprawdziłem na Discordzie, że mamy tutaj jednak literę A, postanowiłem wrócić szybko do powtórki i odpalić powtórkę z literą A. I trafił nam się widz od dołu na literę A, więc lecimy z drugim materiałem, jak widzowie latają, jak gracze latają i również odpalone z serwera, to również udało się uzyskać widok gracza i zwróćcie uwagę, że głowa gracza kompletnie nie pracuje. To jest pierwszy poważny zarzut, a to, co będzie później, to zobaczycie.
Natomiast mówię, tamten gracz przez to, że się nie rozglądał, miał jasne swoje sztywne założenie, idę na bombery. No przynajmniej tak ja to widzę, ponieważ jego zachowanie głównie wskazywało, że tam jest taki plan. No planu nie zrealizował, jak widzieliście. Było słychać tam w tej powtórce, jak ona by była na głośniejszym, nie wiem, czy w materiale akurat opublikowanym, usłyszycie po montażu, ale tam faktycznie w tej powtórce słychać, że dolatuje druga maszyna, słychać drugi silnik, tam nie ma reakcji głową, więc no tutaj jakby patrząc na tą całą sytuację, fatalne, fatalne rozegranie tego występu. I zobaczcie, tutaj mamy fokę, która usilnie się wspina. Mamy 256 na budziku i ta prędkość nam cały czas maleje. Mamy 1600 metrów, lecimy na środek mapy, czyli nie ma bocznej wspinaczki. Wiemy na pewno tyle, że na tym etapie bitwy gracz nie chce tym samolotem robić boom and zoom, a przynajmniej nic na to nie wskazuje, tak? Natomiast tutaj próbowałem znaleźć sens tego lotu na środek mapy, nie wiem, może atak na cele naziemne, ponieważ taka wizja też przez chwilę była. Nie wiem, nie wiem, powiem wam jeszcze raz i nie wiem. Dlatego te materiały z serii Jak gracze latają z randomami, które się będą pojawiały, dużo wnoszą, ponieważ my się czasami zastanawiamy, jakim cudem, jeżeli biorę maszynę wysokościową, wspinam się, to jakim cudem bitwa toczy się od 5 minut, ja mam właśnie 6 km wysokości i nikogo z mojego teamu nie ma. I zostaje mi albo pielęgnować statystyki i wrócić na lotnisko się poddać, albo dla fanu rzucić się w kocioł walki 1 na 6, tak? Oczywiście, jeżeli mamy do tego przewagę wysokości i wrogowie są porozrzucani, szanse są duże, jeżeli latają w kupie, wchodzenie w kocioł to jest pewna śmierć. No i tutaj oglądając tego gracza, <clears throat> zastanawiałem się bardzo mocno, co tutaj ewentualnie ma w planach, bo tam plany poprzedniego gracza były jasne, idzie na bombery. Tutaj plany dla mnie takie jasne nie były. Mamy już powolutku problemy z prędkością, bo zobaczcie, 223, nam już tutaj się jasno zaczyna ten samolot powolutku, zaraz będziemy do stolowania przechodzili. No i jest brak prędkości, mamy bombera, więc tutaj zakładam, że również zadanie tego gracza to było dorwać samolot bombowy. I zobaczcie, wyciąga samolot bez energii. Widzieliście, 223 chyba było na budziku, jak w momencie, kiedy podjął się tutaj tego stola, który ten stol się pojawia natychmiast, tu się nie ma co dziwić. Przede wszystkim nie robi tego tuż nad ziemią, więc szybciej wystaluje.
No i niestety sytuacja, jak widzicie, utrata doszczętnie jakiejkolwiek energii, która pozostała po to, żeby nic nie osiągnąć. Leciał dalej i ja bym chciał, żebyście tylko zwrócili uwagę, bo ja zakładam, popatrzcie, co ja zrobiłem, ja jeszcze raz w tej powtórce kliknąłem, nie dowierzając, mówię, może zawiesiła mi się kamera i dopiero po chwili jakieś pierwsze ruchy głową ten gracz wykonał, więc nie wiem, czy nie załapało tutaj w tej pierwszej części mi tej kamery gracza, czy jak, ale i tak ten gracz bardzo mało pracował głową, tak? Więc tutaj możecie zobaczyć research mapy, to jest najważniejsza rzecz, która powstaje. Ja teraz nie wiem, czy on tego researchu mapy totalnie od początku nie robił, bo tak jak widzicie, to jego kamera w ogóle się nie rusza, pomimo że ja upewniłem się, że kliknąłem widok gracza, aczkolwiek zawsze to klikam, żeby było jasne. I nie wiem teraz, czy on dopiero kręci tą głową jakkolwiek po tym drugim kliknięciu tego ustawienia kamerą, czy on faktycznie się nie rozglądał. Ja już nie mam teraz czasu tego sprawdzać. W każdym razie tak czy siak głową pracował podczas tej bitwy bardzo mało. I tutaj kolejna decyzja dla mnie niezrozumiała. A7M1 idzie na niego, a on podniósł nos do góry. Jeżeli masz samoloty, popatrzcie, które go atakują, to ty powinieneś, dochodząc już do tego pierwszego samolotu, za wszelką cenę tą energię zbierać, tak? Niezrozumiałe było dla mnie kompletnie to, co zrobił przed chwilą, czyli nadlatujący przeciwnik, a ten gracz podnosi po prostu nos do góry. Nie dość, że leci powoli, leci bez energii, nie gromadzi tej energii, to jeszcze do tego sam ogranicza swoją manewrowość. I tutaj tak naprawdę powinna być dla niego rychła śmierć, ponieważ ci dwaj przeciwnicy, którzy go złapali na tym średnim pułapie, jeszcze w dodatku złapali go, gdzie on jest bez energii, powinni go uśmiercić. A z drugiej strony zobaczcie, gdyby on łapał tą energię między walkami, gdyby ją zbierał, to być może tutaj tego A7M1, który był zajęty przez chwilę walką, być może tu mógłby go dziabnąć. No ale niestety tak się nie wydarzyło. Został bez energii w walce kołowej. Zero jakiejkolwiek tutaj dyscypliny, jeżeli chodzi o Focke-Wulfa. Zero po prostu. Latamy tym Focke-Wulfem, jakbyśmy byli co najmniej Spitfire'em. Latamy gdzieś pomiędzy przeciwnikami w kotle. Kompletnie niezrozumiałe. I powiem szczerze tak, tu czyhała na niego szybka, że tak powiem, finalizacja tej bitwy. To, że do hangaru nie trafił na tym etapie, wynika tylko i wyłącznie z tego, że tamci przeciwnicy po prostu priorytetowali innych wrogów. Oni się sfokusowali na nim tylko przy tym przejściu pierwszym na dwa headony, gdzie oczywiście, jak widzicie, ucierpiał, a później byli pofokusowani na innych przeciwników, nie zostali spriorytetowani na nim. Gdyby on stał się ich obiektem, to prawdopodobnie zostałby już dawno porobiony i tyle by było w temacie. Tam myślę, że w formie przylotu przez kocioł wybierali po prostu przeciwników najbardziej dogodnych na celowniku i tylko dlatego przeżył te 2-3 minuty dłużej w tej bitwie. No i wybrał sobie cel.
Teraz już przynajmniej jest plus taki, że w końcu ten Focke-Wulf ma energię. W końcu coś z tym Focke-Wulfem można zrobić. W końcu ten samolot dostał to, na co zasłużył, to jak powinno się tym samolotem poruszać po mapie w trakcie walki, bo na razie to kręciliśmy się jak dziecko na karuzeli, na średnim pułapie, bez prędkości, czyli naprawdę mogliśmy tylko do ogonu przyczepić kartkę, zestrzel mnie i wtedy mielibyśmy komplet już problemów odfajkowany. I tutaj też kolejna sytuacja, zobaczcie, mamy pierwszą serię, przeciwnik no pewnie był poważnie trafiony, ponieważ tutaj, jak za chwilkę zobaczycie, zaliczyło mu fraga, natomiast niezrozumiały dla mnie zakręt, jeżeli już latamy foką, wiemy, że za nami jest kocioł, to zmarnowanie energii, które zrobił, jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Absolutnie tutaj powinno być bardzo mocne, gwałtowne, agresywne wyjście w górę i następnie zmagazynowanie, jakby złapanie, zebranie wysokości kosztem prędkości, którą mamy, czyli typowe energetyczne zarządzanie samolotem. No i tutaj oczywiście próba headonowania się ze Spitfire'em. Spitfire bardzo rozsądnie, ja też bym taką decyzję podjął. I tutaj zobaczcie, po raz kolejny idzie w zakręt. Nawet jeżeli Spitfire chciałby się kręcić natychmiast, chociaż myślę, że Spitfire był w szoku, że ma go za sobą. Gdyby Spitfire natychmiast wszedł w zakręt, już mogłoby być wcześniej po sprawie niż teraz. Natomiast mówię, znowu latamy horyzontalnie samolotem, który nie jest dogfighterem, to jest typowy energetyk. No i tak jak widzicie, żywot zakończył się w taki, a nie inny sposób, że nic z tej foki pożytku dla teamu nie było. I pierwszy pilot, którego oglądaliśmy, jego wartość użytkowa 0. Nikogo nie zestrzelił, nic nie zrobił, oddał darmowego fraga dla przeciwników. Ten, którego żeśmy włączyli jako drugiego teraz, <clears throat> no jedno zestrzelenie, ale czy to zestrzelenie jest wartością użytkową dla teamu? Nie, raczej nie, ponieważ on dogonił ledwo lecącego bombera, który i tak miał ogon, i tak by zakończył żywot, więc ani jeden, ani drugi moim zdaniem nie przyczynił się specjalnie do tego, żeby losy bitwy zostały odwrócone, a niestety zakończyli swój żywot tak jak widzicie. W związku z powyższym macie czarno na białym, jak gracze latają i zapraszam Was już niebawem do streamów i czekamy na 500 subów. Trzymajcie się, cześć! A jeżeli podobał Ci się ten materiał, to zostaw suba, łapę w górę i będziemy robić tego więcej. Cześć!